Takie tam z dzisiaj. Trafiła się lampa elektronowa. Jest to P C C osiemdziesiąt cztery, czyli podwójna trioda. Dostałem od Kerry. No to trzeba zacząć do roboty. Projekt pomocniczy, zasilacz żarzenia i zasilacz anodowy. Zasilacz żarzenia, stabilizator, e, impulsowy dający na wejściu sześć przecinek trzy wolta, e, zasilacz anodowy, przetwornica podwyższająca dająca na wyjściu w tym momencie czterdzieści osiem woltów, filtr L C, nie chcemy mieć śmieci od impulsówki, zasilanie z mojego zestawu P V poprzez taki sobie zasilacz uniwersalny, moduł chiński w obudowie. Co robimy? Wzmacniamy sygnał kalibrujący oscyloskopu i patrzymy, czy działa. Ja już to włączałem, już to testowałam. Leci, lampa się rozgrzewa. Proszę zobaczyć tutaj. Nie wiem, czy będzie widać na filmie. E, przebieg górny pięć woltów na działkę, przebieg dolny dwadzieścia woltów na działkę. Przebiegi w tym układzie są w przeciwfazie, układ odwraca. Prąd anodowy około jednego miliampera. Napięcie na anodzie trzydzieści dwa wolty. No nie mam pod ręką generatora funkcyjnego, żeby puścić sinusoidę, więc to jest taki uproszczony test. No, ale to jest mój pierwszy układ na lampie i zadziałał. Dziękuję.